Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie. Zapraszam do kolejnej części Żabola. No tutaj już będą niezłe cyrki. Gram normalnie, nic mi się nie przycinało. Bo jeśli będzie przycinek, to przynajmniej będę wiedział, że to ten program Blast. A już słyszę w melodii różnicę. Bo testowałem Action, więc... No dobra, jedziemy. Szukamy wyjścia. Nie tak, nie tak, nie tak. O, o, żółw opancerzony. Może to będzie jakieś niewidzialne pacjenci. Glizda. Sporo zestawów latających. Hmm. A ten można wejść, czy? No właśnie. Coś było z tą rurą, kurwa. Aha, inaczej się nie da. Trzeba tak. Pierwsza powinna być łatwa, ale już kolejne to...
I wyjście. Dobra, pierwsza z czterech, tak? To zawsze są cztery chyba. Łyczek kawki. Choć teraz już żałuję, że w akcie nie nagrywam. Bo już słyszę, że są przecinki, muzyczki, a to znaczy, że to czy ten program taki jest. To od programu zależy. Bo normalnie jak włączyłem, zagrałem, to nie było tego. No. Kurwa, na fanta się połudził. Poza tym inna sprawa, że ja w akcji sobie można pauzę zrobić spokojnie. I za... No kurwa. Moja mała, mała żonka odpisała o trzynastej. Dobra, pojedziemy dziś po żonę do pracy. Kur... Skup się, a nie tak. No miał róg zahaczyć. Tak prosty ten przesmyk, a ja się naprawdę postaram. Pka. Hardcore. Hmm. Na pewno są też tu przejścia jakieś też poukrywane. Zarules by wiedział. Ale tu pieniążków. I życie tam mam. Mm. Ale nie wiem, czy to jest dobry kierunek. Dobry, bo nie było. Bo są banany. No tam nie wskoczę.
Kur... Mhm. Taki na Facebooku oglądałem gag. Był rysunek cyrku Cipo. I mąż zauważył to i zadzwonił do żony. Kochanie, czy idziemy do cyrku Cipo? A on sam se, a ona sam se idź kutasie. Taki suchar. Na skupienie. Dobra, wszędzie te pizdu pancerniki. Gdzieś odbezpieczyłem drzwi. Hmm. No, gdzie? Aha, tu się nie wbijaliśmy. To się nazywa metro. Wow. Skok jak Adam Małysz. Jakiś widziałem tego ludzika, mniej się bałem. A może tu gdzieś będzie? Dupa. Aj. Bang. A chciałem kucnąć, ale się nie udało. Nie zdążyłem. Ej, ja w ogóle tego speeda połknąłem. Za szybki jest. A nie, bo to lód jest, tylko się ślizgasz. Kurwa mać! Jak już tylko zajęczał, to już wiedziałem, że ten speeda niechcący dostał.
Kurwa. Na chuj się cofałem. Nie! Nie. <laughs> Shit. Jedź. Te kulki cię obserwują. Nie! Ale nie no. Dobra, trzeba się kawy trochę napić. Bo to, co się dzieje, to o pomstę do nieba woła. Chyba zapomniałem. Przy ten lód to jest naprawdę masakra. Kurwa. Kurwa. Ja już się boję tak tych kulek, że masakra. No i w dupę. I znowu została mi jedna. Jakoś to poszło. To jest sprężynka? Dupa. No exit. O. Exit. No, no chodź tu maluśki, chodź tu, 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 tu. Jeden mi tylko brak. No i co, i co? Nie ściągnę tego. Rękę wystaw do góry. Fuck. Może tu będzie jakiś pieniążek. No jeden mi został. Ma... O ja. Marudziłem, marudziłem i dostałem. No wiedziałem, że tutaj też są przejścia właśnie.
Mhm. A kusnięcie jednak nic nie dało. I tak dostał w czoło. Kolejny światek. O! Dobra. Siednoż, kurde. Z żółwiami, ninja. No jeszcze mnie z oka walnęła. Dawaj jabłko. Mhm. Przyda się fantka. Kurwa, znowu lód. Ja tu się czaję, żeby pięknie przeskoczyć. O, to nie ma, że boli.
Dawać pieniądz! Co to było? Miałem się chujku zatrzymać, ja wiem. To już nie wrócę do tej krainy. Biedronka nie wkurwie. A może i wrócę. Miło tak, czopę w dupę. Najpierw podskoczyłem, później chwilę zawahania, bo kolce zobaczyłem i jeb głową w dupę. I... No. Ciekawe, czy tu przejście jakieś będzie tajne. Fantka, przyda się, co tam jest. Pełno żarcia w pizdu. A dzieci w Afryce głodują, no. Kurwa, i na bolcach. Tu byłem, pamiętam tą pszczółkę. Uff, ja się tylko modliłem, żeby kolce nie były na dole. Aha! Kolce są. <laughs> Ciekawe, czy jest niewidzialny też dla pocisków, bo dla kolc nie. <laughs> No właśnie. Yy, że gdzie mam iść? A, tam. Checkpoint. Mam strzelankę? Nie mam jeszcze. Mam szczery. Yy. Ja pierdolę.
Tu jest, a tu byłem, to dobra, skok w dół. Gdzieś tam kolce są na dole. <clears throat> Właśnie. Jabłuszka. Jakieś coś się otworzyło gdzieś. Tylko kurwa gdzie? Może tu gdzieś jest przejście. Tu prawie przejście. Nie wiem, to się tak cofał, cofał, no może znaleźć przejście. A tam w dół to skaczkolnia chyba. No. Tu byliśmy, to mechanik zeżarte banany. Ja mam nadzieję, że dobrze idę. Tam są pieniążki. Tu się chyba otworzyło. Coś nie kumam tych pieniążków w powietrzu. Nie mogę ich zabić? Chciałem nie na łeb skoczyć. Ej, no kurde. Widzieliście, jakie to brrr, zrobiło to. Ach, te biedronki. Noż kurde.
Ja nie wiem, czy ja powinienem tam na górę się dostać. Bo tu już byłem chyba. Chociaż nie, bo nie mam tego, nie miałem tego życia. I w pizdu w odkurzacz. Dwa pieniążki mi brakuje. E. A tu musiałem być. Bo tu, bo tu nadgryzione rzeczy są. I co na początek mnie wyjebało?
My castle here.
O tak. Zaszczelił. Hmm. No jak jest stado, ławica. Tu dajcie. O. Jak to życzenie. To ja bym se tam latał, szukał. Jak baran. A i tak nie wiem, gdzie jest wyjście. No właśnie. Może to trzeba klikać. Nie. Dobra, ważne, że już jest exit odblokowany, teraz tylko go znaleźć. I spierdalamy z tego cyrku. Którą tę mańkę? To chyba. A może... Właśnie, stój, może tu gdzieś jest przejście? Pizda. No w dupę, znowu zapomniałem, że nie mogę jej zabić. A patrz, ja tutaj... Eee, prawie. Nie zginąłem znowu. No z tym kolcem tam na końcu to... Hmm. A jest jednak się da. No chciałem zeżreć te owoce, żeby sobie zaznaczyć, że tu byłem.
Teraz nie wiem, do góry, na dół? Nie, do góry. Już mi się kiełbasi. To taka trochę monotonia się robi. W końcu człowiek poznaje planszę na, na pamięć. A jest... Właśnie tam chciałem iść. Tam może gdzieś jest rozwiązanie tego. Nie, ale ja tu byłem, kurde. Mhm. Ciągarka. Może w tę ciągarkę się wpierdolić. O nie, ja tam, tam się wrypałem. Chyba. A nie działa. To nie w tę stronę działa. To wypycha. Exit where are you? Kurwa. No nie. Żabka?
Tak.
Znowu w tym miejscu. Nie, kochani. Eee. No głupi to ma szczęście. Odkryłem przejście. No, jaka wredna ta biedronka. A, żółwiu kuźwa też nie wspomnę! Wzięli się, to mafia jest. Strzelają do mnie. Ryby chcą mnie pożreć. To wszystko jest przeciwko. No i teraz, wskoczyć tam czy nie? Tak mi wypierdoli na końcu od cyrku. Najpierw zobaczę, co tu jest. To jest gębulka. No właśnie. Co, kochani, zrobić? Chuj, w razie czego mogę się cofnąć. To sobie poczekam.
Jest, dobrze wybrałem. Że się tam nie wpierdziecie. Kochani, za moment wracam.
Beautiful, yay!
<coughs> Okej, jestem. O, i kochani, tym akceptem, akceptem, aspektem kończymy kolejną przygodę Żabola. Zapraszam na następną. Pozdrawiam was serdecznie. Trzymajcie się cieplutko. Zapraszam do subków, lajków, jak i komentarzy. Trzymajcie się, hej. A ja za chwilę robię drugą kawę i kręcę kolejny jakiś odcinek. Oczywiście możecie pisać w komentarzu, jakie gry byście chcieli zobaczyć. Trzymajcie się. Ajos.